A także naszych gości, których corocznie Państwo zapraszacie razem z nami na spotkania przedświąteczne. Dzisiaj przed Wielkanocą pomodlimy się przed Wielkim Tygodniem, bo tak wypadła nasza uroczystość. I poprosimy księdza o tą wstępną modlitwę. Witamy bardzo serdecznie po pierwsze starostę powiatu opoczyńskiego, wicestarostę pana.
I Syna, i Ducha Świętego. Pobłogosław, Panie Boże, nas. Pobłogosław ten posiłek, tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Moi drodzy, jajko jest symbolem nowego życia. To nowe życie wskazuje nam na Chrystusa, Zbawiciela.
Szanowni goście, z panią przewodniczącą na czele i z panią burmistrz na czele, pani prezes Ewo, panie prezesie Wojtku, ale drodzy, przede wszystkim drodzy państwo, ja zawsze na te wasze uroczystości, na te wasze zaproszenia odpowiadam bardzo.
Przede wszystkim, drodzy Państwo, bo z Waszego powodu tu jesteśmy, za co bardzo dziękuję. Ale co chciałam powiedzieć? Właśnie, Pani Ewo, za to, że jesteś taka, jaka jesteś, za takie słowa, które <laughs> przed chwilą padły, my żeśmy się wszyscy uśmiechnęli. Ale proszę Państwa, ile w naszej lokalnej społeczności jest jeszcze takich osób jak Pani Ewa? Ile jest takich osób, które tak potrafią powiedzieć przed mikrofonem do wszystkich, po prostu nazwać rzeczy po imieniu. To jest ogromny szacunek z mojej strony, chylę czoła. Wszyscy funkcjonujemy w jakimś otoczeniu i nie każdy ma odwagę, swoją własną wewnętrzną odwagę we wszystkich sytuacjach, w których w swoim życiu się znajduje, gdzie są różne osoby, różne okoliczności, czasami osoby wpływowe, być sobą.
W tych 8 gminach. Z korzyścią oczywiście dla waszego tutaj zawodowego rozwoju.
I oczywiście też <clears throat> dołączam się, Szanowni Państwo, do tych wszystkich podziękowań. Pani Ewa już działa, jak wiemy, prężnie od wielu, wielu lat u nas. I sam też jestem działaczem społecznym i wiem, jak to jest ciężka praca, żeby z niczego stworzyć coś wielkiego. To jest wielkie wyzwanie, wielka misja, którą pani prezes pełni w sposób, nazwijmy to, wzorowy. Ja również dziękuję za utworzenie tej grupy w Żarnowie, bo dla mnie to też szczególna gmina, bo właśnie stamtąd pochodzę, że tam się to wszystko udało zrobić. Wiem, że jak wszędzie nie obyło się bez małych problemów, perturbacji i tak dalej. I tak jak pani przewodnicząca powiedziała, że byśmy sobie wszyscy tego życzyli, ja osobiście sam przekonuję włodarzy gmin do tego, żeby nawiązywali z wami współpracę.
Zarządowi fundacji oraz wszystkim Państwu za zaproszenie nas na to dzisiejsze świąteczne spotkanie. Jesteśmy zawsze z Państwem. Każde Wasze zaproszenie jest dla nas miłe i jak do tej pory we wszystkich spotkaniach świątecznych, bożonarodzeniowych czy też wielkanocnych żeśmy uczestniczyli tutaj wraz z Państwem. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Może nawiązując do wypowiedzi pana posła, zgadzam się z nią. Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach bardzo łatwo jest komuś dokuczyć, sprawić przykrość, zdyskredytować, zwłaszcza poprzez media. Często jest, nawet jeśli jest to niezgodne z prawdą i prawem.